Dzień dobry kochani, witam Was na kanale Szepty Sarayu <clears throat> i zapraszam Was na czytanie typu lustro z kart Lenormand. Zrobimy sobie aktualizację i zobaczymy, co się dzieje w Waszych energiach, co w myślach, uczuciach i zamierzeniach, zarówno jak po Waszej stronie, jak i po stronie Waszej osoby. Jeżeli odczuwacie potrzebę czytania prywatnego, zapraszam Was do kontaktu. Kontakt do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Będzie również miło, jeżeli zostawicie ślad po sobie, jeżeli czytanie będzie z Wami rezonować w formie kciuka w górę, bądź też komentarza. A jeszcze milej będzie, jeżeli zasubskrybujecie ten kanał i zasilicie swoją energią tą naszą wspólną przestrzeń. Dobrze, kochani, co w głowie tej osoby? Co w serduchu? Zamierzenia. Teraz Wy. Co w Waszej głowie? Co w serduchu? Zamierzenia. Energia przewodnia tej relacji, energia przewodnia tej relacji. Rezultat, rezultat w przyszłości. Czekajcie, bo mi coś wypadło. Dobra. Kochani, jeżeli chodzi o energię przewodnią tej sytuacji, jest to taka energia, że chcielibyście świętować, tak? W jakiś sposób również możecie być wdzięczni za tą znajomość, za tą relację, co do tej pory z tą osobą miałyście, co ona w was obudziła, jaką świadomość przyniosła, jakie energie. I możecie być na takim etapie w życiu, gdzie niezależnie od tego, w jakim kierunku ta relacja, ta znajomość poszła, wy macie w sobie takie napływające poczucie spokoju i dostatku. Widzicie ten swój wzrost, który ta relacja spowodowała.
I możecie myśleć na dzień dzisiejszy, że idzie do Was spokój i zadowolenie w życiu osobistym. To jest tak, jakby ta relacja nauczyła Was kochać samych siebie, że niezależnie od tego, jak Wasze życie dalej się potoczy, jak się potoczyło, to Wy sami jesteście odpowiedzialni za spokój i zadowolenie w swoim życiu osobistym, tak? Także myślę, że ta relacja mogła być z przeznaczenia, żebyście Wy w zupełnie innej formie zaczęli żyć, abyście Wy zauważyli to, że sami trzymacie lejce do tego życia i do tego, w jakim kierunku idziecie dalej, w jaki sposób coś przyjmujecie, tak? Wasza osoba. Ja tutaj mam kartę psa. Ta osoba gdzieś w myślach ma was, tak? Te wasze wspomnienia, jest lojalna, ta myśl nie odpuszcza jej. Przez to ma rozdroże, nie do końca może wiedzieć, w jaki sposób w to wejść. Coś ją jeszcze może blokować ze względu na jakieś korzenie, schematy rodzinne. Być może tutaj wchodzą również w grę dzieci, tak? Także tutaj ta osoba myśli o was, bo mam takie wrażenie, że dla tej osoby również ta znajomość, ta relacja jest wyjątkowa, bo jeżeli mamy kartę psa, to jest lojalność, tak? To jest takie poczucie przyjaźni, niesamowitego połączenia. I tutaj nie mówię o tych kwestiach fizycznych, tak? O tych kwestiach seksualnych, tylko mówię tutaj o faktycznie jakimś głębszym połączeniu, takim bardziej przyjacielskim, opartym na stabilnych fundamentach, tak? Osoba, z którą jest takie poczucie, że można konie kraść. Co ta osoba ma w głowie? No w głowie ma na pewno zamykanie jakiegoś rozdziału i chęć napisania czegoś innego. Niektóre sprawy nie mogą ujrzeć światła dziennego i dlatego gdzieś tam może być jakieś wstrzymanie. Mógł być też Jakiś taki, wiecie co, przychodzi mi tutaj zwrot akcji, którego się nie spodziewaliście, którego również ta osoba nie potrafi wytłumaczyć, ani też przyjąć na klatę, tak? I to tutaj jest w tej głowie, że mimo tego, że jakieś kwestie nie mogą ujrzeć światła dziennego, to ta osoba myśli o zamknięciu jakiegoś rozdziału i otworzenie się na coś nowego. Co w sercu? No chciałaby na pewno powrócić. Chciałaby powrócić, chciałaby zbudować nowy etap, oparty już na czymś bardziej stabilnym, na czymś bardziej poważnym. I ja mam takie wrażenie, że ten nowy etap jest w miejscu, gdzie ona już była. Czyli jeżeli wy mieliście już jakąś relację, która gdzieś tam poszła dalej, to jest to etap z wami, bo to tak jakby ta osoba chciała wrócić do tego połączenia, które ją bardzo zespoliło, tak? Mhm. Ale zacząć budowanie od zupełnie innych energii, bo wy już jesteście na zupełnie innym poziomie. Zamierzenia tej osoby w najbliższym czasie, no to są jakieś problemy, są jakieś trudności i ta osoba sobie planuje. Czyli w najbliższym czasie nic się tutaj nie zadzieje, ponieważ problemy, które tutaj narosły, przewyższają tą osobę na dzień dzisiejszy. Ona nie widzi rozwiązania, mimo tego, że myśli, te rozwiązanie w najbliższym okresie, miesiąc do 3 miesięcy, niestety nie przychodzi. Nie wiem, kiedy słuchacie to czytanie. Co jest w waszej energii? Wy, kochani, tak jakbyście skupili się na własnym jestestwie, ponieważ przyjęliście fakt, zrozumienie, świadomość, że ktoś tutaj w tym lisku troszeczkę namącił, ktoś tutaj w tym lisku chciał przechytrzyć, tak, wykazać się sprytem, żeby i mieć ciastko, i zjeść ciastko, tak? Mogłoby tutaj to pod przykrywką miłości, ale również mam tutaj to drzewo, które mówi o jakimś rodowych, rodzinnych przywiązaniach i izolacji, kochani. Także wy przede wszystkim Nabyliście tu jakąś mądrość, że przede wszystkim musicie, i to jest to, co czytałam w tej karcie, która nam się pokazała w energii ogólnej tego czytania, że faktycznie wy macie w sobie spokój i zadowolenie, ponieważ postawiliście przede wszystkim na siebie. Odpuściliście to, co już gdzieś tam nie leży. Nie chcecie w to ładować swojej energii, na to zamartwianie się i takie zaufanie do wszechświata, że jak będzie miało przyjść, to po prostu przyjdzie i wtedy będzie co świętować, a póki co ta relacja bardzo dużo mi uświadomiła, bardzo dużo mi dała i obudziła we mnie te pierwiastki, które pozwalają mi na dzień dzisiejszy lepiej żyć, dzięki którym wy też mogliście bardziej się poznać, tak? Co w głowie u was? No, tutaj w głowie macie jakiś klucz. Wy, kochani, tak jakbyście otwierali zupełnie nowy etap w swoim życiu. Nauczyliście się również takiego działania, które wyniosło was na zupełnie inne standardy życia. I wy w tym momencie jesteście na odkrywaniu jakiejś nowej drogi. I ufacie, że rozwiązanie czegokolwiek, co w waszym życiu przyjdzie, czy co w waszym życiu idzie, faktycznie się objawi we właściwym czasie, nie? I to jest to, co wy macie w głowie, że wy po prostu idziecie, a jak będzie czas do rozwiązania czegoś, to wszystko przyjdzie lekko. Co w sercu? W sercu tutaj, jeżeli słucha mnie kobieta, to wy budzicie swoją kobiecość, być może przerabiacie jakieś programy rodowe na linii kobiet, tak? Jeżeli słucha mnie mężczyzna, no to mężczyzna ma w głowie faktycznie, ma w sercu uczucie do jakiejś kobiety, chce poznać kobietę tą właściwą, może również na poziomie emocjonalnym zastanawiać się, jaka ta kobieta faktycznie ma być, która da mi to poczucie spełnienie, która da mi ten pierwiastek szczęścia i z którą będę mógł dzielić to życie, tak? Także na poziomie serca mamy kobiecą energię. <clears throat> Dla kobiet również tutaj może to znaczyć tą miłość własną, odzyskanie tej swojej poczucie, tej swojej poczucie wartości, odzyskanie swojego poczucia wartości, przepraszam, tej miłości własnej i tej kobiecości.
Wy też mogliście tutaj, jeżeli chodzi o kobiety, troszeczkę ewoluować z takiej dziewczynki w taką kobietę, która wie, czego chce, wie, jak to osiągnąć i stawia przede wszystkim na siebie. Zamierzenia wasze. Tutaj ja myślę, że albo wy chcecie wyjść z jakąś wiadomością do tej osoby, na co ja bym jeszcze poczekała, bo tutaj te problemy są za duże. Ta osoba może nawet nie odpisać i wy po prostu zostaniecie znowuż w tej takiej energii zawieszenia, a po co? Albo myślicie o jakiejś podróży, wyjeździe i to by było wtedy dobre, to by była dobra opcja, tak? Także jeżeli wy chcecie w jakiś sposób skontaktować się z tamtą osobą, to nie, a jeżeli myślicie o jakimś wyjeździe, być może tutaj prawnie coś musicie załatwić, to tak. Prawnie odnośnie tej relacji, to tak, jak najbardziej. Jaki rezultat będzie tej znajomości, tej relacji w przyszłości? Kochani, przyjdzie do Was niesamowita okazja i możliwość. Tylko będzie trzeba zachować odwagę i optymizm. Przyjdzie czas na podjęcie działania, ale takie też uczciwe przyznanie się samemu sobie, czy faktycznie ta relacja daje mi dalej pasję, czy jest jakimś spełnieniem marzeń, czy czasami między wami zadziało się już tak dużo złego, że ja już nie jestem w stanie przywrócić tej iskry i zaufania. Co będzie powodować, że nawet jeżeli się zdecyduję wejść w tą relację, to ona doprowadzi do destrukcji, tak? Także tutaj będzie trzeba podjąć wybory. Czy łapiecie tą okazję, która idzie, czy raczej chcecie mieć inną okazję, gdzie będziecie mogli zacząć z czystą kartą. Co tej pasji, tej radości nic nie będzie przyćmiewać. Także kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego i niech się Wam darzy jak najlepiej, przede wszystkim właściwych wyborów. Do usłyszenia.